Mówiąc o początkach wiedźmińskiego cechu Gryfa, tak naprawdę musimy zgłębić historię ich mistrza i założyciela. Erland, jeden z pięciu pierwszych wiedźminów w historii, niczym biały wilk, legenda swoich czasów. Wiedźmin idealny, stawiający dobro bezbronnych i potrzebujących na pierwszym miejscu. Gdy Cosimo Malaspina stworzył wiedźmińskie znaki, co również już powinniście pamiętać z poprzednich materiałów, tak zaimponowały one Erlandowi, że całe dnie poświęcał na naukę gestów oraz trening siły woli. Był to, można powiedzieć, kluczowy punkt w kształtowaniu się późniejszej szkoły Gryfa. Kolejnym wydarzeniem, które mocno wpłynęło na życie szlachetnego Erlanda, była zmiana instruktora szermierki w istniejącym jeszcze zakonie Wiedźminów. Taliesin, nazywany również przez młodych adeptów Gryfem z racji na swój herb, nauczył ich, że powstali w konkretnym celu. Wpoił im, aby kierowali się na szlaku honorem, rycerskim kodeksem oraz obowiązkiem wobec świata. Wydaje mi się, że wstęp ten idealnie obrazuje to, czym później za sprawą założyciela stał się cech Gryfa. Mijały lata, a Erland każdej wiosny wyruszał na szlak w służbie zakonu Wiedźminów. Gdy skończył 40 lat, Alzur, Cosimo i Daran, twórcy Wiedźminów, opuścili zakon, a gdy zakon upadł, Erland wraz z 13 braćmi udał się w góry Smocze, by odszukać Kaer Seren, warownię wśród gwiazd, która pierwotnie miała być jednym z miejsc, gdzie czarodzieje mieli tworzyć Wiedźminów, a które zostało przeklęte i zawładnięte przez upiory. Wiedźmini szybko uporali się z upiorami, a Erland zrozumiał, dlaczego to miejsce je tak przyciągało. Na dziedzińcu zamku był elfi kamień, nasączony mocą. Wiedźmini zrozumieli i doskonale to wyczuwali, że cała warownia aż emanuje mocą żywiołu powietrza. Erland nazwał szkołę cechem Gryfa na cześć swojego mistrza szermierki z zakonu, a sami gryfici jako jedyni pozostali przy rycerskich wartościach wpojonych podczas szkolenia. Przez kolejne lata wiedźmini cechu Gryfa wyruszali na szlak i wracali do twierdzy, aby zimować. Gromadzili cenne zbiory dotyczące magii, a ich postępowaniu przyświecał rycerski honor. Za czasów działalności szkoły arcymistrzowi cechu oraz głównemu czarodziejowi udało się stworzyć pierwszego wiedźmina, który specjalizował się w magii. Udało im się to, czego tak bardzo niegdyś oczekiwali czarodzieje z Rissbergu.
Postępowanie gryfitów, szacunek ludzi oraz ich silne przywiązanie do magii miało być jednak zgubne dla całego cechu. Lecz zanim do tego przejdziemy, warto również poznać dokonania ich mistrza, który rozsławił swoją szkołę. Gdyby nie dwa miecze na plecach, kocie oczy, rozległa wiedza o potworach i medalion z głową gryfa, wziąłbym go za normalnego człowieka. Sława i szacunek, jaką zdobył Erland, sprawiała, że królowie prosili go o rady i zapraszali na dwór. Mimo tego dalej jak Vesemir tępił monstra. W 1123 roku zabił Szarleja w Mahakamie. W Sodden spotkał myśliwego Vaza z Ban Ard. Obydwaj szybko się zaprzyjaźnili, a Vaz udał się z Erlandem do Kaer Seren, by uczyć młodych wiedźminów łucznictwa. Rok później Erland pojawił się w Oxenfurcie, gdzie zabił porońca z pomocą kupca z Ofiru, kobiety Nilach, z którą również się zaprzyjaźnił. Kilkanaście lat później, w 1151 roku, pojawił się z Vazem na wyspach Skellige, by polować na cyklopy. W 1154 podczas rebelii Falki Erland, Vaz i Nilach ścigali czarodziejkę Riley, która w ciągu 6 tygodni spaliła 3 wsie i wezwała ognistego żywiołaka w Gorswelen. Erland zajął się żywiołakiem, a Vaz i Nilach zabili czarodziejkę. Przez lata trójka tworzyła zgraną kompanię. Bronili karawany przed skolopendromorfami, razem z Vazem pokonali w 1174 Morową Dziewicę. Podobnie jak Geraltowi udało mu się pokonać wampira wyższego. Pokonał nawet brązowego smoka z gór pustulskich. Jednakże wszystkie te chwalebne czyny Erlanda i jego cechowych braci miały mieć swoje konsekwencje, które powtarzają się niemalże w każdej szkole. W późnych latach 60. XII wieku wiedźmińskie szkoły były zbyt dobre w tym, co robiły, jako że większość potworów wiedźmini po prostu wytrzebili. Władcy przestali ufać szkołom pełnym dziarskich mutantów, którzy potrafią świetnie walczyć, są niezależni politycznie, poza kotami, oraz posiadają jakąś dozę szacunku wśród ludności. W tym momencie zaczęły nasilać się propagandowe informacje odnośnie wiedźminów, propagowane przez kościoły i magów. Wykorzystując moment słabości, zazdrośni czarodzieje zażądali dostępu do biblioteki Kaer Seren oraz chcieli przejąć kontrolę nad warownią, gdzie aż biło od magii. Gryfici odmówili, a czarodzieje wywołali ogromną lawinę, która zniszczyła twierdzę i pogrzebała żywcem wszystkich obecnych. Erlanda nie było w Kaer Seren, ale był w pobliżu, by widzieć, co się stało.
Nie wiedział, ilu braci przeżyło, ale postanowił odejść. Znalazł jaskinię w górach, a w owej jaskini spisał pamiętnik Wiedźmina. Opisał w nim swoje życie, czym się kierował oraz całą swoją wiedzę o mutacjach, treningu, potworach czy eliksirach. Wszystko, co wiedział, po to, aby kiedyś, gdy ostatni wiedźmin zniknie tego świata, ludzkość miała jak się bronić przed tym, przed czym bronić się nie będzie potrafić. Po tym wszystkim Erland, arcymistrz cechu Gryfa, zniknął i nikt nie wie, gdzie jest i czy żyje. Śmiało można powiedzieć, że cech Gryfa zasłużył na miano najlepszej wiedźmińskiej szkoły. Nie ze względu na umiejętności czy dokonania wiedźminów, ale ze względu na to, że do końca pozostawali ludźmi i byli honorowi. Myślę, że teraz już na pewno wiecie, skąd tak silne nawiązanie do magii, choćby w ich rynsztunku dostępnym w Wiedźminie III. Ponadto myślę również, że sam Erland byłby idealnym kolejnym protagonistą dużej gry, a złota era Wiedźminów to niesamowity potencjał do wykorzystania. Dziękuję serdecznie za oglądanie, pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnych materiałach na moim kanale.